Witam wszystkich na drugich zawodach e, PIRO Brzeg with Kobe. E, Bardzo się cieszymy, że tak licznie w ten se- urlopowy sezon do nas przyjechaliście. Mamy, słuchajcie, dziewięćdziesięciu zawodników wpisanych na listę. E, Przygotowaliśmy dla Was czternaście bardzo wymagających torów, na których e, naprawdę dzisiaj postrzelacie. E, Tak jak pisałem, e, zawiadamiałem Was w internecie, minimalna ilość strzałów wynosi dwieście. Ale myślę, że strzelicie koło dwustu pięćdziesięciu, a nawet trzystu. Trzymam kciuki, brawo!
Cześć, nazywam się Kamil, mówią na mnie Złoty przez rudą brodę. Jestem na najlepszych zawodach Piro tutaj, które organizuje PIRO Brzeg z Kobe. Nie ma chyba lepszych zawodów w kraju, a jeździmy trochę po zawodach, więc wiemy. Składy są fajne, bo nieliczne, takie po sześć siedem osób. Chyba coś koło tego, także to szybko idzie. Catering dojeżdża cały czas, zimne picie. Zadaszenie, więc nie ma lampy, a mamy porównanie ostatnio z mistrzostwami, gdzie było średnio, jeśli o to chodzi. I z cateringiem, i z lampą, jak to się mówi, na słońcu. Emocje są, tory są też fajnie przygotowane. Dużo, dużo, dużo ciekawych rzeczy typu gwiazdy, typu popery. Oczywiście schowane no-shooty za tym wszystkim, także jest ciekawie, są emocje. No i co, do przodu, nie?
Jak konkurencja? Mocna, obstawiona stawka?
Myślę, że tak, ja nie trenowałem, więc idzie mi bardzo średnio, <laughs> ale liczy się zabawa, także jesteśmy tutaj po prostu, żeby...
Skromność.
Kurde, nie wiem.
Dobrze się bawić, mój drogi.
Żeby dobrze się bawić, tak, żeby się dobrze bawić.
Tak, pięknie dziękuję, trzymam kciuki. Super, dzięki.
Dzięki.
Cześć, jestem Misza z Piro Mafii, jestem aktualnie na zawodach e, Piro e, Brzeg e, Wicz Kobe, dwójka, tak? No, bardzo fajne zawody, powiem od razu, jestem mega zadowolony i naprawdę polecam, przyjeżdżajcie, e, bo powiem wam tak, cała oprawa, jeśli chodzi o catering, wszystko jest na najwyższym poziomie, jak dla mnie. Myślę, że nie ma lepszych zawodów e, Piro obecnie. A co do torów, to od razu wam powiem, że tory są świetnie przygotowane, naprawdę można sprawdzić wiele umiejętności, jest dużo na przykład celów ruchomych, które się raczej rzadziej pojawiają w Piro, ale tutaj są i nie są takie uciążliwe. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest okej wszystko.
Super, pięknie dziękuję, trzymam kciuki.
Trzymaj się.
Dzień dobry, nazywam się Bartosz, jestem na zawodach Piro, ale jestem tajny przez poufnej I P S C. Jest ze mną.
Ja jestem Kicia i ja jestem w ogóle nie po tajniacku ubrany na to piro i bawimy się bardzo dobrze.
A ja jestem ubrany prawidłowo.
Więc strzelaliśmy sobie ostatnio jeden torek. Dostałem dwanaście procedur, że sędzia powiedział, że jeszcze nigdy w życiu tyle nie najebał.
Zasłużył.
Zasłużyłem, zasłużone.
Jak to skonfrontujecie z I P S C?
Jest inne. Jest inne, jest wolniejsze, jest dużo bardziej liczy się celność. E, jest mniej wymierne. Sędzia ma dużo więcej do zdecydowania na podstawie takiej subiektywnej. E, I P S C jest bardziej obiektywne, ale ja się bawię dobrze.
Tak, to przepisy przepisami, a zabawa musi się toczyć.
Witam serdecznie, dzień dobry, nazywam się Waluś Krzysztof, jestem dyrektorem do spraw sprzedaży firmy U M O. Dzisiaj jesteśmy na strzelnicy taktycznej w, Padło, w Pawłowie na zawodach Piro. Przywieźliśmy szeroką ofertę marki Kimber, który jesteśmy wyłącznym dystrybutorem na terenie Polski. Jednocześnie wspieramy naszego dystrybutora, firmę Colt z Wrocławia, u której możecie kupić nasze pistolety Kimbera. Na osi numer dwanaście udostępniliśmy wraz z Coltem trzy tysiące sztuk amunicji do strzelania przez zawodników. Wspieramy rozwój Piro w Polsce, dlatego że uważamy, że marka Kimber jest idealnie stworzona pod zawody Piro.
Z nami Michał z Piro Wrocław, witamy serdecznie.
Witam, siemanko.
Opowiadaj.
Zarąbiste zawody, piękny dzień, level jeden, ale tory wymagające, więc jak Grand Prix się czujemy wszyscy.
Konkurencja bardzo mocna, jak widzę po przebiegach.
Konkurencja bardzo mocna, trzeba uważać. No shootów pełno, blach pełno, także uważamy, skupienie pełne.
Czyli oceniasz to bardzo dobrze, a jak twoje przebiegi dotychczasowe?
E, mogło być lepiej, początek był spoko, później ok.
No dobra, no to trzymam kciuki w takim razie.
Zobaczymy. Dzięki.
Cześć, jesteśmy na zawodach Piro w, na strzelnicy Pawłów. Przedstawiamy tutaj środki C X, całą gamę od czyszczenia po pielęgnację. Zapraszamy i pozdrawiamy.
Słuchajcie, nasz kolega e, Wilhelmi ma dzisiaj urodziny. Zaśpiewajmy mu sto lat! sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! <laughs> sto lat braku. Dobra. Zawody dobiegły końca. E, przepraszam za ten jeden tam niuans, że jeden skład pomylił i troszkę się zblokowaliśmy, ale mamy piękną pogodę. siedemnasta czterdzieści dziewięć skończyliśmy. Słuchajcie, w zawodach brał udział dziewięćdziesiąt jeden zawodników. Niestety trzech tych e, zawodników tych zawodów nie ukończyło i dostało kary D Q. No trudno, co zrobić. Nagród mamy tyle, że co drugi z was wyjedzie z nagrodą.
I widzimy się w nowym roku.
Pokaż tutaj, pokaż tutaj do kamery. Witamy w K S Kobe, najlepszym klubie.
Tak jest.
Wygrał pistolet Glock.
Dzięki.
Stań do zdjęcia z nami tu. Fundatorem tej nagrody jest PIRO Brzeg i klub sportowy Kobe.